W tym południowoamerykańskim kraju występuje spektakularne zjawisko, jeśli chodzi o ich kobiety. Kobiety z tego kraju mają zwykle piękne rysy i są zazwyczaj blondynkami. Mówimy o Argentynie. Zostań, aby je poznać. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału i naciśnij mały dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Zaczynajmy! Argentyna to kraj pełen kontrastów. Od rozległych równin Pampy po majestatyczne szczyty Andów. Każdy zakątek oferuje inny krajobraz, unikalną kulturę i niezapomniane wrażenia. Jednak poza różnorodnością geograficzną i bogatą historią jest jedna rzecz, która nie pozostaje niezauważona. Sława argentyńskich kobiet. Mówi się, że wiele z nich to blondynki o wyjątkowym usposobieniu, łączące w sobie piękno i charyzmę w sposób, który urzeka każdego. Zanim przejdziemy do tego tematu, ważne jest, aby zrozumieć kontekst tego kraju. Argentyna znana jest z nieokiełznanej pasji do piłki nożnej, miłości do mate i fascynującego dziedzictwa kulturowego, które obejmuje wszystko, od tanga po gastronomię, która urzekła świat. W miastach takich jak Buenos Aires życie toczy się w rytmie tętniącej życiem, kosmopolitycznej energii, kawiarnie na świeżym powietrzu, historyczne dzielnice takie jak San Telmo i majestatyczna aleja dziewięciu de Julio tworzą atmosferę, którą trudno opisać. Wszystko to w towarzystwie ciepłej i przyjaznej ludności, która wita obcokrajowców tak, jakby byli częścią ich rodziny. Jest jednak coś szczególnego w sposobie postrzegania kobiet w tym kraju, zwłaszcza w odniesieniu do standardów piękna. Jedną z pierwszych rzeczy, na które wielu zwraca uwagę, jest ich wygląd. Chociaż w rzeczywistości istnieje duża różnorodność fryzur i kolorów włosów, wizerunek blondynek o jasnych oczach i wyrafinowanych rysach stał się częścią popularnej wyobraźni o Argentynie. Nie jest to przypadek, ponieważ kraj ten ma silne wpływy europejskie ze względu na fale migracyjne z dziewiętnastego i dwudziestego wieku, głównie z Włoch i Hiszpanii. Ta mieszanka dała początek unikalnej mieszance, która znajduje odzwierciedlenie w populacji. Poza wyglądem fizycznym, argentyńskie kobiety mają osobowość, którą trudno zignorować. Są to charakterne, inteligentne kobiety z wrodzoną zdolnością do angażowania się w głębokie rozmowy. Nie boją się wyrażać swoich opinii, co czyni je jeszcze bardziej atrakcyjnymi. Turystów często uderza połączenie ich urody i pewności siebie, co nie jest łatwe do znalezienia w innych częściach świata. Ale jest jeszcze coś, co je wyróżnia. Ich pasja. Przejawia się to nie tylko w sposobie, w jaki żyją, ale także w sposobie, w jaki odnoszą się do innych.
Argentyńczyk może sprawić, że poczujesz się jak najważniejsza osoba na świecie, z intensywnością, która pozostawia swój ślad. Często słyszy się, że obcokrajowcy, którzy odwiedzają ten kraj, są całkowicie zafascynowani nie tylko ich wyglądem, ale także sposobem bycia. Jeśli chodzi o związki, istnieje szczególny magnetyzm. Argentyńskie kobiety wiedzą, jak przyciągnąć uwagę i ją utrzymać. Ich elegancja polega nie tylko na sposobie ubierania się, ale także na pewności siebie. Wiedzą, czego chcą i nie boją się tego osiągnąć. Wbrew pozorom nie są powierzchowne. Cenią w ludziach inteligencję, poczucie humoru i autentyczność. To czyni z nich wyjątkowych partnerów. Co więcej, kontekst społeczny i kulturowy Argentyny również wpływa na to postrzeganie. W tym kraju estetyka i higiena osobista odgrywają ważną rolę. Zarówno mężczyźni, jak i kobiety przywiązują dużą wagę do osobistej prezentacji, co znajduje odzwierciedlenie w życiu codziennym. Często zdarza się, że ludzie są zadbani nawet przy najbardziej prozaicznych czynnościach. W przypadku kobiet ma to związek nie tylko z modą, ale także z ich postawą. Chodzą pewnie, z prezencją, która wypełnia każdą przestrzeń. Oczywiście sława argentyńskich kobiet nie byłaby kompletna bez wspomnienia o tańcu. Tango, które narodziło się w Barrios Buenos Aires, to znacznie więcej niż gatunek muzyczny czy taniec. To wyraz pasji, która charakteryzuje ten kraj. Kobiety tańczące tango zdają się opowiadać historię każdym ruchem, przekazując emocje, które wykraczają poza słowa. Sztuka ta pomogła utrwalić wizerunek Argentynek jako zmysłowych i tajemniczych kobiet. Dla odwiedzających ten kraj szok kulturowy może być transformującym doświadczeniem. Łatwo jest dać się ponieść koleżeństwu i ciepłu, które przenika każdy zakątek. Ale jeśli chodzi o interakcję z Argentyńczykami, wielu obcokrajowców pozostaje bez słowa. Jest coś w sposobie, w jaki wyglądają, mówią i poruszają się, co jest niemal hipnotyzujące. I chociaż ich wygląd może być pierwszą rzeczą, która przyciąga uwagę, to ich osobowość naprawdę sprawia, że można się zakochać. W miastach takich jak Rosario czy Cordoba istnieje również szczególna dynamika. Życie nocne w Argentynie jest słynne, a kobiety są często duszą towarzystwa. Niezależnie od tego, czy chodzi o bolichę, grilla czy nieformalne spotkanie, zawsze mają energię, która jest zaraźliwa dla wszystkich wokół nich. Dla wielu turystów jest to jedno z najbardziej niezapomnianych doświadczeń podczas wizyty w tym kraju.
Wreszcie nie można ignorować faktu, że argentyńskie kobiety są również niezwykle zorientowane na rodzinę. Pomimo ich silnego charakteru i niezależności, mają bardzo szczególną więź ze swoimi bliskimi. Rodzina jest fundamentalnym filarem w ich życiu, co znajduje odzwierciedlenie w sposobie, w jaki odnoszą się do innych. To połączenie ciepła, pasji i autentyczności czyni ich tak wyjątkowymi. Krótko mówiąc, Argentyna to kraj, który urzeka nie tylko krajobrazami i kulturą, ale także kobietami, które tam mieszkają. Niezależnie od tego, czy chodzi o ich wygląd, osobowość czy sposób życia z intensywnością, łatwo zrozumieć, dlaczego są tak sławne. Jeśli kiedykolwiek będziesz miał okazję odwiedzić ten kraj, przygotuj się na doświadczenie, które nie tylko zmieni twoje postrzeganie piękna, ale także tego, co to znaczy żyć z pasją i autentycznością. Oprócz wszystkich powyższych jest jeden element, który sprawia, że doświadczenie interakcji z argentyńskimi kobietami jest tak niezapomniane – ich poczucie humoru. Mają one szczególną zdolność do śmiania się z życia, nawet w najbardziej skomplikowanych momentach. Ta mieszanka optymizmu i złośliwości czyni je nieodpartymi dla tych, którzy szukają autentycznego związku. Są to kobiety, które wyróżniają się nie tylko urodą, ale także umiejętnością znajdowania radości w prostych rzeczach. Interakcja z Argentyńczykiem może obejmować zarówno głębokie rozmowy na tematy egzystencjalne, jak i dowcipne przekomarzanie się, które rozbroi każdego. To właśnie ta dwoistość czyni ich wyjątkowymi. Dla tych, którzy szukają czegoś więcej niż powierzchownego związku, Argentyńczycy oferują prawdziwą więź, w której inteligencja i empatia odgrywają ważną rolę. Nie oznacza to, że zawsze łatwo ich zdobyć. Wręcz przeciwnie, mają wysokie standardy i cenią tych, którzy poświęcają czas, aby naprawdę ich poznać. Z drugiej strony, nie możemy ignorować znaczenia tradycyjnych wartości dla wielu kobiet w tym kraju. Chociaż są nowoczesne i mają silną pozycję, cenią sobie również autentyczność i prawdziwe relacje. Oznacza to, że choć ich postawa może początkowo wydawać się nieosiągalna, często są przystępne i ciepłe, gdy już komuś zaufają. Jest to interesujący kontrast, który przemawia do wielu obcokrajowców, którzy widzą w nich połączenie niezależności i przystępności. Jednym z aspektów, który wyróżnia się w interakcjach z nimi, jest pasja, z jaką bronią tego, co jest dla nich ważne. Niezależnie od tego, czy chodzi o debaty na tematy społeczne, ich ulubioną drużynę piłkarską, czy osobiste marzenia, zawsze niosą ze sobą tę charakterystyczną argentyńską energię. To sprawia, że są żywymi partnerami, zdolnymi inspirować i motywować ludzi wokół nich. Dla obcokrajowców odwiedzających ten kraj, doświadczenie spotkania argentyńskich kobiet wykracza poza to, co sobie wyobrażali.
Ich autentyczność, silny charakter i piękno pozostawiają niezatarty ślad. Wielu wyjeżdża ze wspomnieniami, które pozostaną z nimi na zawsze, z poczuciem, że poznali nie tylko fascynujący kraj, ale także ludzi, którzy naprawdę robią różnicę. Jeśli podobał Ci się ten film, polub go i zasubskrybuj, aby zobaczyć więcej takich filmów. Do zobaczenia później.